Cześć, w tym filmie przejdziemy sobie przez skrót tak naprawdę interview Zizarana z Jonathanem. Moim zdaniem to interview ogólnie było dość słabe, ten wywiad był dość słaby, pytania były mało interesujące, no ale mamy to, co mamy, więc przejdźmy przez te bardziej interesujące, przynajmniej dla mnie. Po pierwsze, czy będzie można w Path of Exile 2 wejść z boss areny na HC bez zgonu? Odpowiedź brzmi tak, będzie można, co jest moim zdaniem dobrą informacją. Nie będzie można zmieniać ekwipunku w czasie walki z bossem i tu nie chodzi o weapon swap, bronie dalej będziemy mogli zmieniać, ale pozostałych części ekwipunku moim zdaniem też to jest na plus. To prowadziło do dziwnych buildów, które nie były zbyt fun do grania, które na przykład zmieniały buty tylko na sekundę, żeby dostać charge, później z tych charge korzystały i tak dalej, i tak dalej. Moim zdaniem to jest zmiana na plus. Lag spikes, czyli gra będzie się pauzowała po 1/10 sekundzie czasu, kiedy nasz komputer przestanie nadawać jakieś informacje do serwera. Jestem ciekaw, jak bardzo dobrze to będzie działać, albo jak źle to będzie działać. No teoretycznie to oznacza, że nie jesteśmy w stanie, nasza postać nie jest w stanie umrzeć w momencie, kiedy mamy laga. Natomiast nie jestem pewien, jak to będzie działało, dlatego że często jeżeli zaczynamy mieć lagi, no to tak naprawdę wysyłamy tylko część pakietów i część pakietów nie dociera, część jest utracona i tak dalej, ale wtedy tak naprawdę nie dochodzimy do tego etapu, kiedy nie mamy kontaktu z serwerem przez 1/10 sekundy, bo cały czas mamy kontakt z serwerem, natomiast tak niewielki, że on jest nieresponsywny i działa to w dwie strony. No jestem ciekaw, jak ten system będzie działał. Jest to coś, na pewno jest to jakiś taki postęp technologiczny względem tego, co mamy obecnie w grach wideo, więc fajnie. Było pytanie o to, czy będzie można zastępować runy już w istniejącym ekwipunku, czyli wsadziliśmy runę w ekwipunek i czy możemy zastąpić ją kolejną. Odpowiedź chwilowo brzmi nie, nie będzie można tego robić. Było pytanie o ailment stacking, czyli jak działają ailmenty. Dostaliśmy odpowiedź, że najsilniejszy ailment obecnie działa, no i później, gdy się skończy, to jest zastępowany kolejnym. Moim zdaniem to jest słabe pytanie i słaba odpowiedź. To znaczy, jeżeli wchodzimy w mechanikę ailmentów, to odpowiedź jednozdaniowa nie wyjaśnia nam nic, no i takie pytanie zostało zadane i taką odpowiedź uzyskaliśmy, czyli nie dowiedzieliśmy się nic, moim oczywiście skromnym zdaniem. Potwory nie używają charge, w tym chodzi tutaj o Power Frenzy, Endurance Charge. Zakładam, że miniony też nie będą ich używały, no chyba że ktoś ma informację na ten temat, że jest inaczej. Mamy też informację o tym, jak będzie podział nagród i utrudnień na mapach, czyli prefiksy będą odpowiadały za nagrody, sufiksy będą odpowiadały za utrudnienia. To trochę uprościć tak naprawdę to, jak powinniśmy czytać modyfikacje na mapach.
Będą dostępne globalne respeki talentów, czyli cała nasza postać będzie miała zresetowane wszystkie talenty, jeżeli będzie za dużo zmian, które przeszkadzałyby większej ilości buildów, no i wtedy po prostu będziemy mogli sobie zresetować jakby postać za darmo, czy nawet tak naprawdę będziemy musieli. Natomiast raczej nie będzie tych zmian tak wiele, przynajmniej to wynikało ze słów Jonathana, że raczej nie będzie to coś, co będzie się wydarzało często. Low life mamy potwierdzenie od Jonathana, że wynosi 35%, a nie tak jak w Path of Exile 1 50%. Dalej jest utrzymane to, że na jednym bossie, na bossa mamy tylko jeden portal. Mamy two factor authentication, czyli jeżeli chcemy mieć logowanie poprzez kolejną dodatkową autentyfikację, no to GGG obecnie się tym nie zajmuje i chwilowo się raczej tym zajmować nie planuje, natomiast możemy to zrobić, korzystając ze Steama i linkując do Steama nasze konto, dlatego że Steam taką opcję umożliwia i to jest sposób, w który możemy to osiągnąć. Asset popping, czyli to, że asety się pojawiają, moim zdaniem znowu bezsensowne pytanie. Asset popping wynika po części z tego, jak dana gra jest stworzona i to mogą być błędy techniczne tych, którzy robią grę komputerową daną, a w dużej mierze wynika z tego, że ktoś ma po prostu słaby komputer albo nieodpowiednio mocny komputer, albo to jest połączenie i tego, że gra jest źle zrobiona i komputer jest słaby. Więc nie wiem, jaka mogła być inna odpowiedź na to pytanie niż tak, dalej istnieje, ale pracujemy, żeby było lepiej. Jakby. Cóż. Pre-download. Tego pre-downloadu prawdopodobnie nie będzie lub będzie krótko przed tym, jak gra ma wyjść. No i to wynika z tego, że nie są w stanie się, GGG nie jest w stanie się zabezpieczyć przed data miningiem, więc po prostu pre-downloadu nie będzie. No i zmiana ascendencji dalej nie jest możliwa. Jonathan powiedział, że nie miał czasu w ogóle o tym porozmawiać. Wydaje mi się, że to jest jedna z tych rzeczy, która prędzej czy później zostanie zmieniona, dlatego że community na to naciska, no i też trochę nie widzę powodu, żeby to miało być niedostępne. Były jeszcze tam pytania rzędu, czy jak kupiłem 100 stash tabów, to czy mogę je zmergować w większy? Odpowiedź brzmi nie, nie możesz. Fajne pytania. Dobra, to tyle w tym filmie. Taki krótki film na dzisiaj. Cześć, miłego dnia.
Still sane, Exile?